Przyszedł czas na dalie, słuchajcie, mamy listopad. Czas je wykopać. Jak je przechować, żeby były równie piękne w następnym sezonie? Pokażę Wam dzisiaj. Dobry wieczór. Miało być o daliach, a baba stoi przy bananach. Słuchajcie, dla wszystkich tych, którzy mają dalie pierwszy rok albo drugi, zachwycili się nimi i chcieli mieć jeszcze coś bardziej egzotycznego. Czerwonego banana, zielonego banana. Słuchajcie, uprawa ich jest bardzo podobna, a praktycznie można je uprawiać tak samo, tylko trzeba je inaczej przygotować do zimy, bo w przypadku banana zostawiamy pień, tniemy tylko liście, a w przypadku dalii tniemy całość. To idę ciąć. Wracamy do dalii. Ta dalia jest zupełnie zdrowa, słuchajcie, i jeszcze sobie kwitnie, jeszcze ma pąki i tą jeszcze zostawię. To jest w ogóle bardzo ciekawy egzemplarz, zobaczcie. Widzicie to tutaj? To leży na ziemi. Ja to się śmieję, że to jest dalia płożąca, słuchajcie, bo ona tutaj kiedyś została połamana, to widać wyraźnie, przez wichurę. I ja nie obcięłam tego. I zostawiłam, bo mnie się nie chciało. I jakie mamy efekty? Ano takie, że trawa mi zgniła pod dalią, ale dalia piękna. Ale tutaj, słuchajcie, już widać jesień. Kolor nie ten, już pomarańczowy, nie czerwony. Poza tym już się dosyć mocno położyła i uwaga, co można zauważyć tutaj na liściach. No niestety to, słuchajcie, nie są zdrowe liście. To jest, słuchajcie, mączniak prawdziwy. I y, mogłabym ją w normalnym układzie jeszcze zostawić, ale jej nie zostawię, bo tą chorobę trzeba eliminować. Jak nie chemią, to przede wszystkim usuwać zakażone pędy, bo to się rozniesie na wszystko inne, tak więc tniemy. Okej, zacznijmy od tego, że roślinę trzeba uciąć przy samej ziemi. I tutaj bez dyskusji. Ucinamy dobrym sekatorem. To jest trochę za mały. Tu mi oleander trochę przeszkadza. Wszystkie te pędy. Mówię, ograniczamy tą chorobę grzybową, bo mączniak jest paskudny i potrafi się rozprzestrzenić na wszystko. Będzie dużo na kompost? Nie, słuchajcie, mącznika nie na kompost, na ognisko. Albo wywieźć. No, tego nie dam rady, chyba sekatorem, ale gdzieś tu chyba, gdzieś miałam nóż. <laughs> Kawał łodygi, słuchajcie. No ale już koniec sezonu. I teraz ważne, słuchajcie, ten nóż, którym cięliśmy zainfekowaną roślinę, do mycia pod ciepłą wodą, a najlepiej do dezynfekcji. To tak samo. I teraz łopatologia. Teraz tak, dalie się dosyć mocno rozrastają, więc nawet jeżeli wsadziliśmy małą bulwę, może ich być teraz, słuchajcie, dużo więcej, na większą odległość, więc spróbujemy kopać z marginesem, mimo że ja tutaj mam rabatkę z obwódką, no ale na ile się da, na tyle spróbuję to wykopać, żeby ich nie poranić. O, poszło dość łatwo. Zobaczmy, jak wygląda karpa. Tutaj bliżej może trochę. O. Co ja teraz, słuchajcie, robię? Sprawdzam, czy nie mam pasożytów, larw chrabąszcza majowego albo jakiegoś innego podejrzanego dziadostwa. Ale, słuchajcie, nie usuwam całej ziemi, bo metody przechowania są różne. Jedni zasypują w trocinach, drudzy w piasku. Ja nie zasypuję niczym. Ja po prostu nie obieram całkowicie tego z ziemi. Tylko warstwę tej ziemi zostawiam, obsuszam i to by było na tyle. Jeżeli macie ochotę rozmnożyć taką roślinę, można się pozbyć więcej ziemi, zobaczyć, gdzie te bulwy się dzielą i w tym momencie podzielić taką roślinę na kilka mniejszych. Taki zabieg jest, słuchajcie, zalecany w przypadku już starych dalii, gdzie te karpy są naprawdę wielkie. Wtedy je odmładzamy i na przyszły rok będą lepiej kwitły. Okej. Słuchajcie, tak na pierwszy rzut oka nie widzę tutaj nic podejrzanego. Cała karpa dosyć zdrowa. Zobaczcie, to są grube, ładne kłącza. Nie można dopuścić do tego, żeby one całkowicie wyschły, więc przechowujemy je yy, bez światła, w jakiejś ciemnej piwnicy, garażu, yy, w miejscu, gdzie tam nie wchodzi nam grzyb, gdzie nie ma za dużo wilgoci. O! Moim zdaniem to jest już przygotowane do zimowania. Ja zawsze takie kłykcie zostawiam. To sobie obeschnie, to w niczym nie przeszkadza. Ponieważ ja miałam tego mączniaka, to słuchajcie, zdecydowanie opryskam go środkiem przeciwgrzybowym, przeciw mączniakowi prawdziwemu. Nie powinno to mieć jakiegoś większego znaczenia, ale jednak lepiej profilaktyka niż leczenie później. I na wiosnę, jeżeli był taki problem, też lepiej opryskać. I teraz co? Koszyczek. Ja przechowuję, słuchajcie, w starym koszu na bieliznę. To jest świetna metoda recyklingu takich badziewi. Służy mi to też do przesiewania kamieni w sezonie.
Wsadzam jedną, zostawiam ją w suchym miejscu, żeby obeschły. I jak większość tej ziemi się obsypie, wstawiam do garażu, gdzie temperatura nie spada poniżej zera. Nie podlewam absolutnie, nic z tym nie robię, tylko sprawdzam czasami, czy nie wchodzą jakieś choroby grzybowe, czy coś tam się z tym złego nie dzieje. I to jest wszystko. A, no i warto sobie, słuchajcie, zrobić znacznik, która to była dalia, albo jaka to w ogóle była roślina, bo na wiosnę się pogubicie, jeżeli macie tego dużo. Powodzenia w wykopkach i widzimy się z dalią na wiosnę, a ja zapraszam do subskrypcji oczywiście, jeżeli chcecie ją znowu zobaczyć. Trzymajcie się, pa!